Siemanes mordenes, I'm Alienario and today play a Brawl Stars. Taki występ po angielsku. Dobra, cześć, witajcie, jestem Alienario i gram sobie w Brawl Starsa, Brawl Starsy, czy, czy coś. Zarąbistą grę, którą nagrywam już od ponad, nie wiem, kilku tygodni yy, na moim kanale, co też od razu mówię wam na później, na przyszłość, że, że już niedługo będzie yy, następny odcinek yy, yy, tych współlokatorów, więc czekajcie, bo to mam nadzieję, że wam się ten filmik spodoba, bo już go nagrałem, tylko muszę go jeszcze wrzucić. O, zabiłem go. A teraz będzie El Primo. O kurde. I wróg wygra. <laughs> Ja tego nie pozwolę, ja nie pozwolę. I El Primo. Kurde. Everybody like onions. Nie, nie, nie. <laughs> Przepraszam, pomyliłem się. Nie. Znacie Godzilla Wojny? Taka seria, którą prowadziłem w lutym. To będzie jej powrót. Powrót Godzilla Wojny i to będzie, mam nadzieję, śmieszne. Bo zmontuję jakiś kawałek ze Shreka. Tylko że będzie po angielsku, więc na pewno nikt z was nie zrozumie, ale trudno. Dobra. To Shreka, bo ostatnio wypatrzyłem taki śmieszny, taki śmieszny coś. <coughs> Jak sobie chciałem przypomnieć, co to było Shrek, bo <coughs> dawno nie oglądałem. Przepraszam, ale mam lekki kaszelek. Kaflel. Szybko zbierajcie te kamienie rzeczywistości. I przegraliśmy. No i dzięki tym idealnie myślącym koltom. Chodź tu. Face of Fury. Przegraliśmy. Głupia Nita. Wygramy to. Możemy to jeszcze wygrać. Nie, już tego nie wygramy. Patrzcie, oni mają gemosów, temposów. Yy, fail nad failami.
I przegraliśmy, wiecie? To jest the end. Nie? Zaraz chwila. Chwila, one momentes. Primo! Szybko! O, jeszcze... No tak! Szybko! No, debile. Co za głupki idą na śmierć, kiedy oni tutaj walczą. Ja nie mogę. Zabiję się. <laughs> Goście, którzy w to grają, nie myślą, naprawdę. I proszę bardzo, przegrałem. No i macie, głupi debile. No. Ta misja jest online. Czyli wiecie, Lulu. Może dołączy? Jest, idzie. Mamy go. Wybiera zadymiarza, fajnie. Super, że mam polski, bo wcześniej miałem wersję angielską. <clears throat> Taki kaszel. Ja myślę, że Lulu jeszcze mi przyjdzie do domu. Pakuje na chatę i jeszcze... No chyba, że on to właśnie robi. Bo mieszka dosyć blisko, wiecie? Po sąsiedzku mieszkamy, jeszcze zaraz mi tutaj wejdzie i będzie... No chyba nie wpakuje. Nie, wpakuje, wpakuje!
Kurde, ja myślałam, że ktoś inny do mnie dołączy.
Ale to ja dołącz.
Jak ja czytam. Ja. Nie no.
No, dobra. To się <laughs> nagrywa jakby co. Tak jakbyś chciał wiedzieć.
Ja właśnie chciałam losować. Ej, czekaj, bo mnie wyłączyło.
O kurde!
Mnie wyłączyło.
Moja.
Dobra, już jestem. O Jezu. Roza! Roza!
Rosa! Ten, ten spocony kasztan przyszedł.
Roza! Roza. Kurde, uważaj na pociąg.
Uważam, bo pociągi są głupie. Ale one dają gemy. Kurde. Chodźcie tu, chodźcie tu.
Ej, ja miałem gema, już nie mam. Jak to się stało?
Może umarłeś? Zabiłem y, Deni, a Deni zabiła mnie. To było dziwne. Jak...
Wow, widziałeś jak miło było.
Oj, wiem, patrz, przeskoczę milion metrów. He.
Dawaj, bij.
Próbuję, ale...
O, mam, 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 mam trzy gemy.
O, miałem laga.
O, o, zginąłem. Zbierajcie moje gemy. Czemu?
Ale ja mam lagi!
Też mam.
Patrzcie, jakie zasięgi.
Nie zbierali, tylko mam lagi.
Widzieliście, przed chwilą miałem, miałem lagi. Uj, zginąłem. trzynaście, dwanaście, jedenaście i przegraliśmy. Jak w poprzedniej rundzie normalnie.
Patrz, jaka sztuczka. Po prostu wychodzisz z Brawl Stars i nie tracisz pucharków.
No.
No ale ja tak nie zrobię teraz.
Cyk.
Teraz idziemy na pary.
Co?
Kurczę, on miał dwanaście power cubesów. Teraz mam dwadzieścia cztery power cubesy.
O. Bardzo się nie cieszę z tego, co się przed chwilą stało.
Med rozum, spoconym kasztanem.
Dzisiaj, dzisiaj... Jaki spocony kasztan.
Patrz, masz tutaj te.
Uuu, ale fajnie. Nie idź tym spoconym kasztanem.
Hmm, dobra, ale daj pary.
Czekaj. Chcę zobaczyć twój profil. Chcę ukraść jakiegoś skina.
Ja mam Barleya.
Chcę ukraść jakiegoś skina.
Gościu!
Jestem złodziejem. Wroka ci ukradnę może.
<laughs> Nie możesz.
A mogę. Zobacz, jestem ha hakerem. He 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 he. Zhakowałem i teraz mogę mieć twojego skina.
Ej, no czemu dałeś daleko diamenty?
Kurde. Nikt mi nikt nie powiedział.
Mówiłem.
Ja dołącz...
O kurczę.
dołączyłem do...
Mam Broka, tego słabiaka.
O, to przez to, że go chyba tam wybrałem, nie?
Patrz, on nie, po, nie podejdą do gemów.
Rosa! Spocony kasztan!
Ty, w każdej rundzie Rosa, nie? Ale czemu Brok nie atakował, co? On, on, on się nie rusza.
Brok to bandit.
No nie.
Jeszcze kasą do nas strzelił.
Patrz.
O kurde, kurde.
Kurczę, upsi, rozlało mi się coś.
Właśnie widzę.
Dawaj, bij, bij.
Rose! O, sama się zabiła.
O, o Jezu, Frank, nie. Ja nie mam szans z Frankiem.
Frank? O kurde, Franek.
Kurczę, o, zabili Franka.
Franek. O siema, Franek.
Ludzie, jak wy zabiliście Franka? Najlepszą, żartuję. Leo, ja nie lubię Leona, szczerze.
Jak to? Jak można go nie lubić?
O, ja, moja ulubiona postać to Frank Jean. Ty, załatwi...
Frank.
Ja załatwiłem Franka. Kuba?
Kumam.
Barley załatwił Franka.
To łatwe do skumania.
I my uciekamy, bo Brock nie...
O kurde!
O nie!
Ale ja mam, ja mam najwięcej...
O nie, o nie, o nie.
Oje.
Brock teraz, wszystko na Broku. Brock? Brock, nie!
Jaki głupek z tego Broka.
Ja banuję go.
Debil.
Ja go banuję po prostu.
Jump El Primo! On poświęcił się, żeby kogoś zabić. Bo się zabił stołów, jak po mnie poszedł. Hehe.
Mam, mam zaraz dziesięć gemów.
No szybciej uciekaj!
Mam dziesięć gemów!
Uciekaj!
Ja uciekam.
Uciekaj!
Chrońcie mnie.
Kamp, kamp się! Kamp się! Nie rozumiesz, jak się kampi.
Nie kampię, tylko rzucam butelki, żeby do mnie nie podeszli.
Zabili mnie. Trzeba cię chronić. Najlepiej się skampić w krzakach.
Wygraliśmy.
No, wygraliśmy, uff. <laughs> Ja latam! Ja latam!
No wiem, ja też tak miałem.
Ja latam! Kurde.
Plus pięć.
Fajne. Plus sześć. Okej, gwiezdny żeton. Niedługo będę miał mega boxa, więc...
To nie jest megabox.
Czy jak to się nazywa?
To jest normalny boksik, to jest normalny boksik. A wiesz, z czego może mi wlecieć po prostu... O, coś nowego w sklepie masz. Oby jest takiego. Za darmo. Ulepszenie.
Za darmo.
Ja mam na jedenastym rangu ją. Dawaj pary.
A, a, a wiesz, kim pójdę?
Hmm.
<laughs> Ej, no dobra, ale daj pary.
<laughs>
Daj pary. Pary daj.
Jak się daje pary? Gra w parze, ale zmienię postać El Primo. Ja nawet mam tutaj logo El Primo tutaj.
Ja mam jedenasty, widzisz?
Mm.
Kurczę.
Ja nawet nie wiem, jaką mam rangę.
A ja koszę y, tą postacią.
No.
Jak y, wiesz, ile wygrałem rund y, u babci z rzędu?
Ile? Babci.
dwanaście z rzędu solowe.
X D. Dynamike Fra- Dynamike Frank?
No, razem w parze.
O kurde. On jeszcze Nita.
Kurczę, to idę.
O kurde, masz rację. Nie, uciekać.
Ale oni są idealni. Masz tu gema.
Frank na mnie, Frank na mnie, ale Frank... O, zginąłem.
Wszyscy. Dwa minus.
I no tak jakby fajnie poszło.
Ja mam dwa minus.
Ja mam dwa plus.
Masz skrzyneczkę. Może postać.
O, fajnie. Uwaga.
Takie Leon, nie?
Idźmy. Uwaga! Co będzie?
Nie będzie.
Yy, nuba.
A wiesz, jak można rozpoznać, że, że w Megaboxie jest postać?
Jak?
Że jest sześć rzeczy. To jest sześć rzeczy, to jest postać.
No. Dobra. To my już chyba wam podziękujemy za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Łapa w górę, suba i dzwona i tak dalej. A ja się z wami żegnam.
Uuu, Frank.
Do widzenia.